Testerka spróbowala faworków od Magdy Gessler a oczy z orbit na widok ich ceny. W dobie szalejącej inflacji podrozalo niemal wszystko i to często nawet kilkukrotnie. U Magdy Gessler nigdy nie było tanio, ostatnio wielkie kontrowersje budzila gigantyczna cena jagodzianki, za która trzeba zaplacić kilka razy więcej niż w piekarni. Mimo cen, które odstraszyłyby niejednego człowieka. W każdy tłusty czwartek przed cukiernia Slotki Slony ustawiają się gigantyczne kolejki, które często ciągną się przez dwie przecznice. Zobacz, warszawska bohema w gigantycznej kolejce po paczki od Gessler, zdjęcia. Tym razem cukiernię Gwiazdy T V N odwiedziła Jaga Testuje, która swoimi wrażeniami o smaku faworków Magdy Gessler podzieliła się na TikToku. Agnieszka kupiła jedno opakowanie faworków za dziewięćdziesiąt złotych. W tym miejscu warto wspomnieć, że kilogram kosztuje sto dziewięćdziesiąt złotych. Testerka była zachwycona wyglądem faworków, które pięknie błyszczały. Panie w sklepie powiedziały, że esa posypane srebrem, tłumaczy Agnieszka. Testerka, która przed spróbowaniem faworków nazwała je cudem, nie była już tak nimi zachwycona, gdy je zjadła. Jeżeli chodzi o dobre jedzenie, to nie usłyszycie ode mnie, że coś jest za drogie. Bo wiadomo, jakość kosztuje. Jednak po tych faworkach w cenie sto dziewięćdziesiąt złotych za kilogram spodziewałam się bardziej delikatnego i mniej zbitego ciasta. Przecinek po takiej cukierni spodziewałam się czegoś więcej, skwitowała Aga, która przyznała faworkom od Magdy Gessler ostateczna ocenę siedemdziesiątych. Jej recenzja wywołała burzliwa dyskusję wśród internautów, którzy są wręcz oburzeni cena faworków od Gessler. U nas po osiemdziesiąt złotych L K G i myślałam, że powariowali, przez gardło by mi nie przeszli za taka kasa, ja wszystko rozumiem. Ale faworki jest z pięciu składników. Na miłość boska, za co tu płacić za sto dziewięćdziesiąt złotych czytamy w popularnych komentarzach. A wy co myślicie o takiej cenie za faworki?